Czy potrafisz rozpoznać, kiedy ludzie boją się ciebie w ukryciu? Machiavelli zdradza trzy oznaki, które działają jak radar wczesnego ostrzegania. Jest pewna prawda, której większość ludzi woli nie widzieć. Człowiek nie jest posłuszny z powodu moralności, nie z powodu czystej lojalności, w większości z powodu strachu. W chłodnym spojrzeniu Machiavellego to właśnie strach jest korzeniem uległości. Ale strach rzadko pokazuje się otwarcie. Nie przychodzi w postaci drżących słów ani klękania na kolana. On wślizguje się w szczegóły. Ukrywa się w gestach. Objawia się tylko temu, kto naprawdę rozumie psychikę człowieka. Wyobraź sobie, że wchodzisz do sali konferencyjnej, drzwi się zamykają, a atmosfera nagle się zmienia. Ktoś staje się zbyt uprzejmy, ktoś inny uśmiecha się sztucznie. Kiwają głowami, choć twoje słowa są banalne. To nie jest szacunek, to obrona, to maska strachu. Richard, młody dyrektor w Nowym Jorku, zrozumiał to boleśnie szybko. Gdy awansował, koledzy, którzy wcześniej dyskutowali z nim otwarcie, nagle zamilkli. Śmiali się z jego żartów, choć były nijakie. Zgadzali się z decyzjami, choć dawniej by protestowali. Na początku Richard myślał, że to szacunek, ale później dostrzegł prawdę. To nie podziw, to strach przed jego władzą. Machiavelli nazwałby to radarem ostrzegawczym, systemem, który wychwytuje ukryte sygnały ludzkiej psychiki, kiedy w grę wchodzi władza. Strach widać też w unikach. Na przyjęciu firmowym ktoś unika twojego spojrzenia. Sprawdza cię kątem oka, ale nie odważy się patrzeć dłużej. Widać wewnętrzny konflikt uciec od konfrontacji, a jednocześnie śledzić każdy twój ruch. To znak, że w jego oczach jesteś potencjalnym zagrożeniem. Jest też inna twarz strachu, konkurencja wyprzedzająca. Peter, pracownik średniego szczebla, ciągle podkreśla swoje osiągnięcia. Poprawia nawet najmniejsze szczegóły w raportach. Kieruje rozmowę tak, by pokazać, że dorównuje przełożonym. Ale to niepewność siebie. To lęk przed tym, że zostanie pominięty albo zepchnięty na margines. Machiavelli pisał, kiedy słaby się popisuje, to nie z powodu siły, lecz strachu przed tym, by nie został uznany za słabego. Jeśli spojrzysz szerzej, w każdej organizacji, w każdym społeczeństwie, te sygnały strachu są obecne. Sztuczne uśmiechy, zbyt szybka zgoda, unikanie wzroku, przesadne chwalenie się. To puzzle, które układają się w jeden obraz, strach cichy architekt ludzkich zachowań. I jak podkreśla Machiavelli, kto nie umie czytać tych znaków, ten nigdy nie odkryje, jak naprawdę wygląda jego pozycja w oczach innych. W świecie Machiavellego strach był lustrem władzy. Pokazuje nie tylko, na kogo wpływasz. Pokazuje też, jak głęboki jest ten wpływ. Ale prawdziwa sztuka władzy nie polega na tym, by wiedzieć, że ludzie się ciebie boją. Prawdziwa sztuka polega na tym, by zarządzać tym strachem tak, aby nie przekształcił się w nienawiść. I właśnie tam zaczyna się sztuka. Subtelna sztuka równowagi między posłuszeństwem a buntem. Machiavelli zauważył, że strach rzadko ujawnia się otwarcie. Nie w wyznaniach, nie w gestach dramatycznych. Najczęściej ludzie ukrywają go pod maską, pod uprzejmością, pod pewnością siebie, a czasem nawet pod obojętnością. Ale jeśli masz oko wyczulone, zauważysz małe pęknięcia w tej masce.
I właśnie przez te szczeliny widać prawdę, boją się ciebie bardziej, niż są gotowi przyznać. Jednym z najbardziej wyraźnych sygnałów strachu jest przesadna uprzejmość. Kiedy ktoś staje się zbyt miły, kiedy uśmiecha się za długo, kiedy śmieje się z żartów, które wcale nie są zabawne, kiedy kiwa głową ze wszystkim, nawet jeśli to banały. To nie szacunek, to posłuszeństwo obronne. Nie dla ciebie, ale dla własnego bezpieczeństwa. Emma, menedżerka z Londynu, opowiedziała o swoim zespole. Za każdym razem, gdy do sali wchodził nowy dyrektor Daniel, jej kolega natychmiast wstawał z uśmiechem, aż nazbyt szerokim. Dodawał jeszcze: wygląda pan dziś świetnie, na pewno podejmie pan same trafne decyzje. Na pierwszy rzut oka zwykła grzeczność. Ale gdy gesty te powtarzały się w sposób wymuszony, stały się odbiciem strachu. Daniel nie chciał być zauważony negatywnie, więc atakował przesadną uprzejmością. Jeszcze subtelniejszym sygnałem jest unikanie kontaktu wzrokowego. Machiavelli wiedział, oczy są bramą do umysłu. Ktoś nie potrafi utrzymać spojrzenia, ale zerka ukradkiem sprawdza twoją reakcję. To wewnętrzna walka. Unikają konfrontacji, ale jednocześnie boją się przeoczyć sygnał. Strach zdradza się nie słowami, lecz drżeniem spojrzenia trwającym zaledwie sekundę. Wyobraźmy sobie scenę. Richard, dyrektor, pyta nowego pracownika. Alex, co sądzisz o tej propozycji? Alex opuszcza wzrok. Tak, uważam, że to świetny pomysł. Richard uśmiecha się lekko. Naprawdę, czy tylko mówisz to, by mnie zadowolić? Alex czerwienieje, zerka szybko w górę i znów patrzy w dół. Nie, naprawdę tak myślę. I w tej chwili widać wszystko. Nie ma odwagi dyskutować. Unika oczu szefa. Ale nie może przestać sprawdzać jego reakcji. Trzeci znak to prewencyjna rywalizacja. Kiedy ktoś boi się, że zostanie uznany za słabego, zaczyna popisywać się osiągnięciami. Wtrąca się w rozmowę, powtarza swoje sukcesy, próbuje udowodnić, że jest równy innym. To nie siła. To zbroja z cienkiej blachy chroniąca przed poczuciem niższości. Na spotkaniu strategicznym Peter, wiecznie niepewny swej pozycji, przerywa, by dodać: właściwie to podobne do mojego pomysłu z zeszłego miesiąca. Albo tak to działa. Sam stosowałem to z sukcesem w projekcie X. Na zewnątrz wygląda to jak wkład w dyskusję. Ale Richard, znający sygnały Machiavellego, widział jedno. To strach przebrany za pewność siebie. Machiavelli powiedziałby jasno, przesadna uprzejmość, ucieczka spojrzeniem i przechwałki. To zakodowane języki strachu. One są radarem. Dają ci znać, kto w ukryciu ulega twojej władzy, nawet jeśli nigdy się do tego nie przyzna. Ale Machiavelli ostrzegał też, prawdziwa siła nie polega na dostrzeżeniu strachu. Polega na tym, by wiedzieć, kiedy go użyć, a kiedy pohamować. Bo jeśli zabraknie ci subtelności, strach przerodzi się w nienawiść. Strach właściwie odczytany jest narzędziem, jak ukryty napis na obrazie, którego inni nie widzą. Jeśli potrafisz go czytać, dostrzegasz całą grę psychologiczną toczącą się tuż przed twoimi oczami. I to właśnie jest przewaga.
Przewaga, którą, jak wierzył Machiavelli, musi posiąść każdy, kto chce przetrwać w świecie nieustannej rywalizacji. Machiavelli podkreślał, wywołanie strachu to tylko połowa bitwy. Druga połowa, znacznie trudniejsza, polega na jego kontrolowaniu. Mądry przywódca nigdy nie pozwoli, by strach wymknął się spod kontroli. Gdy stanie się nienawiścią, trudniej go opanować niż cokolwiek innego. Według Machiavellego strach trzeba regulować jak ogień na tyle, by inni zachowali dystans, ale nie tak mocno, by spalił wszystko. Osiągnięcie tej subtelności wymaga taktyki, świadomej, zręcznej i konsekwentnej. Pierwsza strategia to kontrola tempa interakcji. Człowiek w strachu nieświadomie dostosowuje rytm swojego zachowania do tego, kogo się boi. Jeśli mówisz i poruszasz się powoli, oni zwalniają, słuchają każdego słowa, każdego gestu. Jeśli przyspieszasz nagle, oni wpadają w pośpiech, obawiając się, że przegapią ważny sygnał. Wyobraź sobie spotkanie. Richard, dyrektor, o którym już mówiliśmy, celowo zatrzymuje się na kilka sekund, zanim odpowie na pytanie. Cała sala milknie. Wszystkie oczy zwrócone na niego. W tej chwili on kontroluje cały rytm rozmowy. Machiavelli powiedziałby, władza nie leży tylko w decyzjach, ale w zmuszaniu innych, by poruszali się w rytmie, który wybierasz. Kolejna strategia to zachowanie nieprzewidywalności emocji. Strach rośnie najbardziej w niepewnym otoczeniu. Gdy inni nie wiedzą, co myślisz, pozostają w stanie ciągłej czujności, dostosowując się, by cię nie urazić. Neutralna twarz, delikatny, niejednoznaczny uśmiech, a czasem długa cisza. To mocniejsze niż każde groźby. Richard stosował tę zasadę, słuchając raportu o błędzie. Nie gniewał się, nie chwalił, tylko patrzył w milczeniu. To milczenie budziło większy niepokój niż jakiekolwiek upomnienie. Machiavelli wiedział, niepewność sprawia, że ludzie stają się bardziej podatni na kontrolę, bo sami wypełniają lukę własnym lękiem. Subtelna strategia: chwalenie publiczne, krytyka prywatna. Machiavelli twierdził, że nagrody i kary są fundamentem trwałej władzy, ale ostrzegał, publiczna kara rodzi urazę. Chcesz utrzymać posłuszeństwo, chwal przed wszystkimi, by ludzie widzieli realną korzyść płynącą z bycia pod twoją władzą. A krytykuj w ciszy, by zachować godność tego, kto zawinił. W ten sposób posłuszeństwo staje się głębsze. Nie tylko strach, ale mentalne przywiązanie. Kontrola dostępu. Kolejna taktyka. W polityce i biznesie niedobór zwiększa wartość. Łatwy dostęp do ciebie, ludzie uznają to za normę. Kontrolujesz drzwi, każde spotkanie wymaga przygotowania. Kilka minut z tobą staje się skarbem. Richard doskonale to rozumiał. Nigdy nie pozwalał na przypadkowy kontakt. Każde spotkanie przez sekretariat. Gdy pojawiał się w sali, powietrze stawało się poważne. Każde słowo i gest były starannie rozważane. Machiavelli zalecał przywódcom: nie bądź wszędzie, bądź tam, gdzie twoja obecność ma znaczenie. Ostatnia, najsubtelniejsza strategia: strategiczne ujawnianie słabości. Machiavelli nie doradzał, by lider był zimnym kamieniem.
Ludzie przyciągani są przez ludzką stronę człowieka. Ale uwaga, nie bądź przewidywalny ani łatwy do wykorzystania. Dziel się małymi, nieszkodliwymi momentami słabości, tylko tyle, by inni myśleli, że widzą prawdziwego ciebie. Richard czasem opowiadał o swoich porażkach, ale zawsze takie, które ostatecznie pokonał. W ten sposób mieszał strach z zaufaniem. Niebezpieczne, a zarazem skuteczne. Słuchający czuli respekt, ale też więź, dostrzegając w nim ludzką stronę. Łącząc wszystkie te strategie, powstaje sztuka zarządzania strachem, którą Machiavelli nazwał subtelną równowagą władzy. Mądry przywódca nie chce, by ludzie bardziej go kochali niż bali. Miłość jest zmienna. Strach zakorzenia się głębiej. Ale strach wymaga starannej regulacji. Odrobina niespodzianki, szczypta niedoboru, mała łaska i czasem odrobina ujawnionej ludzkiej strony. To formuła, dzięki której strach staje się trwałym narzędziem, nie obosiecznym mieczem. I jak sugerował Machiavelli, mądrość lidera nie polega na chwilowym zdobyciu władzy, ale na jej utrzymaniu przez lata. Kontrolowanie strachu, oto klucz, by to osiągnąć. Gdy już ustalisz subtelną władzę i kontrolowany strach, następne wyzwanie to reagowanie na zmiany w zachowaniu otoczenia. Machiavelli podkreślał, że mistrzowski przywódca nie tylko buduje strach i szacunek, ale także uważnie obserwuje sygnały zmian, czasem bardzo subtelne, pochodzące od podwładnych czy współpracowników. Jedno słowo, spojrzenie, a nawet sposób, w jaki ktoś dobiera słowa, może ujawnić nową intencję lub postawę. Kluczowe jest zachowanie spokoju, analiza i strategiczne działanie bez ulegania emocjom. Jedną z łatwiejszych do zauważenia zmian jest, gdy język staje się pośredni, niepewny, a czasem niejasny. Przykład Sarah. Starsza asystentka w firmie, która zwykle wypowiadała się wprost na temat planów dyrektora Richarda, nagle zmienia sposób komunikacji. Myślę, może moglibyśmy rozważyć inną opcję, jeśli pan uzna to za stosowne. Richard nie reaguje impulsywnie, nie okazuje irytacji. Zachowuje spokój delikatnie, powtarza jej myśl z dokładnością i opanowaniem. Rozumiem, co masz na myśli, ale doprecyzuj, jaki cel chcesz osiągnąć, żebym mógł odpowiednio wesprzeć. Takie podejście ujawnia niejasność w słowach Sara, a jednocześnie wzmacnia władzę Richarda bez przymusu. Machiavelli nazwałby to wykorzystaniem pośredniości do wzmocnienia swojej pozycji, zamiast pozwolić, by ona ją osłabiła. Inna sytuacja, gdy ktoś łączy się z przeciwnikiem lub zewnętrznym sojusznikiem w celu podważenia twojej władzy. Wtedy wzmacnianie lojalnych staje się kluczowe. Nie chodzi tylko o stworzenie sieci ochronnej, ale także o to, by ucieczka była kosztowna i ryzykowna. Richard spotkał się z podobnym przypadkiem, niektórzy członkowie zespołu rozmawiali z konkurencją o potencjalnej współpracy. Zamiast reagować impulsywnie, zaprosił najbardziej lojalnych na prywatne spotkanie, przedstawił swoją długofalową wizję, podkreślił wartość i korzyści pozostania. Efekt: ci, którzy rozważali odejście, zrozumieli, że ryzyko przewyższa korzyści, a sieć lojalności została wzmocniona. Machiavelli zawsze powtarzał, władza to nie tylko strach, ale też tworzenie więzi, które sprawiają, że inni zostają dobrowolnie, nawet jeśli mają alternatywy. Kolejna subtelna zmiana, gdy ktoś próbuje delikatnie osłabić twój wizerunek, słowami, czynami lub postawą.
Jeśli nie zostanie to opanowane, może cicho podkopywać władzę. Machiavelli radzi, zamiast bezpośredniego konfrontowania, stosuj kontrolowane przejawy władzy, by potwierdzić swoją pozycję. Richard obserwował pracownika, który subtelnie podważał jego autorytet podczas spotkania. Może stary sposób też działa, ale na pewno jest lepszy, prawda? Richard nie reaguje gwałtownie. Pozostaje spokojny, przedstawia konkretne dowody, prowadzi spotkanie. Kończy wnioskiem, że decyzja zależy od rzeczywistych wyników, nie od przypuszczeń. To nie tylko wzmacnia autorytet, ale jasno wysyła sygnał: wszelkie próby podważania władzy zostaną rozpoznane i opanowane. Machiavelli podkreśla, w reakcji na zmiany zachowań spokój i strategiczne myślenie są absolutnie konieczne. Subtelna władza nie opiera się na impulsywnych emocjach, lecz na obserwacji, analizie i celowym kształtowaniu interakcji. Gdy ktoś zmienia komunikację, łączy się z rywalem lub testuje twoją pozycję, pamiętaj. Każde działanie to sygnał. Okazuj władzę kontrolowanie. Utrzymuj równowagę między strachem a zaufaniem, wzmacniaj strategiczne więzi. To jedyny sposób, by zachować stabilną pozycję w świecie pełnym zmienności. Najważniejsza lekcja Machiavellego: władza nigdy nie stoi w miejscu. Trzeba ją pielęgnować, chronić i nieustannie dostosowywać. Mądry przywódca nie tylko reaguje na zmiany, ale zamienia je w okazję do wzmocnienia wpływu, podniesienia prestiżu i sprawienia, by każdy, kto chce go sprawdzić, przemyślał każdą decyzję. W każdej interakcji uważna obserwacja, spokój i strategia są potężniejsze niż jakiekolwiek groźby czy jawny przymus. Dzięki tym zasadom strach jest kontrolowany, władza wzmocniona, a inni stoją po twojej stronie świadomi, że przekroczenie granic nie jest bezpiecznym wyborem. Gdy wszystkie strategie obserwacji, analizy i kształtowania zachowań zostały wdrożone, ostatnim krokiem, aby stać się subtelnym przywódcą w duchu Machiavellego, jest utrzymanie równowagi strachu. Strach użyty właściwie nie tylko wzmacnia władzę, ale także sprawia, że ludzie w organizacji czy w społecznym środowisku przestrzegają zasad i norm, które ustanowiłeś. To niezwykle delikatna gra, za mało strachu, tracisz autorytet, za dużo, rodzi opór i intrygi. Jak dyrygent prowadzący orkiestrę musisz wiedzieć, kiedy przyspieszyć, a kiedy zwolnić tempo, by cały system działał harmonijnie, bez ryzyka zerwania porządku. Przykład z życia wzięty: Henry, dyrektor w międzynarodowej firmie technologicznej. Gdy objął stanowisko lidera, zauważył, że niektórzy pracownicy zachowują nadmierną swobodę, nawet otwarcie kwestionując jego decyzje. Na początku stosował władzę bezpośrednio, upomnienia, ostrzeżenia, publiczne kary. Efekt: niektórzy poczuli się zagrożeni, rozważali odejście lub ciche buntowanie. Henry zrozumiał ważną lekcję Machiavellego: strach musi być subtelnie regulowany, nie narzucany brutalnie. Zmieniał strategię: spokój.
Obserwacja, użycie władzy tylko wtedy, gdy konieczne. Chwalił publicznie osiągnięcia, ale tylko gdy przestrzegano zasad. Błędy korygował dyskretnie i konstruktywnie. Stopniowo pracownicy stali się posłuszni nie z powodu nadmiernego strachu, lecz z powodu dostrzeganych korzyści i zrozumienia zasad ustalonych przez Henry'ego. Machiavelli pisał: inteligentny przywódca nie pozwala, by strach wymknął się spod kontroli. Gdy staje się ciągłą presją, ludzie szukają sposobów, by się zbuntować. Brak strachu. Władza słabnie, szacunek znika. Dlatego utrzymanie kontrolowanego strachu jest kluczowe do równowagi władzy. Jak łucznik regulujący cięciwę, trzeba zachować napięcie, w sam raz za mocno, cięciwa pęka, za słabo, strzała nie trafia w cel. Poprawnie wyregulowany strach sprawia, że ludzie sami przestrzegają zasad bez nadmiernego nacisku. Kolejny ważny punkt, trwała władza opiera się nie tylko na strachu, lecz także na szacunku i zależności. Ludzie podporządkowują się liderowi nie tylko z obawy przed karą, ale także dlatego, że dostrzegają, iż ich przetrwanie, awans i sukces zależą od jego pozycji. To subtelna równowaga: władza musi być na tyle silna, by wymusić posłuszeństwo, ale na tyle elastyczna, by ludzie czuli bezpieczeństwo i dobrowolnie stali po twojej stronie. Przykład Henry'ego tworzył przejrzyste i uczciwe szanse rozwoju, utrzymując jednocześnie rygor w przestrzeganiu zasad. W efekcie pracownicy go szanowali, darzyli uznaniem i dobrowolnie stosowali się do reguł bez poczucia ucisku. Ostateczna lekcja Machiavellego: subtelna władza nie powstaje poprzez dominację ani nadmierny strach, ale dzięki obserwacji, analizie i inteligentnej regulacji lęku. Każde działanie lidera wysyła sygnał, sposób pochwały, reakcja na błędy, opanowanie wobec wyzwań. To komunikaty o władzy i kontroli. Gdy strach jest wyważony, masz lojalny, zdyscyplinowany zespół, a ryzyko buntu minimalizowane. Podsumowując, Machiavelli uczy nas, że władza to nie tylko możliwość rozkazów i narzucania woli, ale sztuka utrzymywania subtelnej równowagi między strachem a zaufaniem, między rygorem a życzliwością, między autorytetem a zależnością. Lider, który potrafi regulować strach, nie tylko przetrwa, ale rozwinie się w siłę, a ci wokół niego zrozumieją, że posłuszeństwo nie wynika z irracjonalnego strachu, lecz z mądrego wyboru, by przetrwać i awansować w danym środowisku. Wyważony strach to narzędzie spójności grupy, miara subtelnej władzy i fundament do budowy trwałego autorytetu, którego nie zastąpi żadna publiczna groźba ani kara.
Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.